Cześć dzieciaki! Cześć! Jak macie na imię? Ty jesteś tutaj dziewczyno, taka dużo, powiedz, jak masz na imię.
Ida.
Ida, ile masz lat?
5.
A powiedz, o czym była ta historia na scenie? Co tam się działo? Jakie były zwierzątka? Wilk?
Aha.
I kto jeszcze? Owieczka?
Baran.
Kto był?
Baran.
I co ten baran robił z wilkiem?
Się nie baw.
Bawił się z nim. A podobało ci się, jak się bawił? To ty chcesz coś powiedzieć, chodź. A jak masz na imię?
Lamzejniew.
Jak masz na imię?
Lamzejniew.
Rami? Rami, ile masz lat?
4.
4. I powiedz mi, co ten wilk robił z owieczką na scenie?
Właśnie był. Gonił. Gonił owce.
Gonił owce i złapał w końcu? A podobało ci się, jak gonił te owce?
Teraz
A komu się podobał wilk, ręka do góry? Wszystkim prawie się podobał. A komu się podobała owieczka?
mi.
Tobie się podobała owieczka, chodź, powiedz. A jakbyś tutaj do kamery, jak masz na imię?
Michał Radkiewicz.
Michał?
Radkiewicz.
Michałku, a gdybyś mógł wybierać, to kim wolałbyś być, owieczką czy wilkiem? A dlaczego?
Owieczką. No lubię.
Bo owieczka ma takie fajne futerko, prawda? A ty jak masz na imię?
Bruno.
I powiedz mi, co tam się działo na scenie? Co ten wilk robił? Co robił wilk?
No, wskakiwał na baran.
Wskakiwał na barana. Ty chcesz jeszcze coś powiedzieć? Chodź, szybciutko, jak masz na imię.
Adaś.
Adaś, ile masz lat?
5.
A lubisz teatr?
Tak.
A dlaczego?
Bo jestem scena, fajni aktorzy są.
A chciałbyś być aktorem? No dobrze, a powiedz mi, kto jest fajniejszy, wilk czy owca?
Owca.
A dlaczego?
Wilkiem. Bo baranek jest sprytniejszy od wilka.
To baranek chyba w takim razie jest fajniejszy.
Tak.
<laughs> Dobrze, dziękuję wam bardzo.